Ah, uh, ah. Uh. Hyterów numer jeden, ale za to pewnie siebie chuj Za mną długa droga, przede mną niejeden mur no nie przeszkód, życie sypy, tutaj pod te moje nogi Korzystam z niego ile mogę, póki jestem młody Chciałbym, Boże, drogi zawsze mieć na twarzy uśmiech Choć ponoć mówią, że najlepsze teksty pisze smutne Ślę kolejną pocztówkę, oblewam drugie złoto Mam wokół swoich ludzi, wiem czego zazdrościć o to Pieniądze to nie kłopot, postawiam w życiu czoła Bo chcę być coraz lepszy, więc trenuję w czoła I każdy marzy o milionach, ja chcę tylko zdrowe te sam sobie ogarnę sam zarobię Wszystko siedzi w twojej głowie Jak mówił Wessel wiesz, że najlepsze w życiu to mnie czeka jeszcze Przecinając nieba przestrzeń Wiem, że żyję Mam tylko jedną szansę Na życie, jeden bilet Wszystko, czego potrzebuję trzymam w rękach Moje życie to niezapisana księga Wiara w do zwycięstwa Wiem, że żyję Bo w życiu piękne są tylko chwile Wszystko, czego potrzebuję trzymam w rękach że to nie zapisana księga Wiara zwycięstwa Wiem, że żyję Bo w życiu piękne są tylko chwile Żad Należy to odważny, Więc należy też do mnie Choć boję się latania w Barcelonie Ziomek z jointem Czeka, by przybić piątkę Znoty rambla estera pero Polonia Viva la noche, Muzyka mią przemawia Więc zawsze się dogadam Nawet czarni w Barcelonie Po freestyle lubili brawa. Aha, każda wyprawa To nowe doświadczenia Bo każda wyprawa Jako człowieka mnie zmienia Innych kręci się ziemia jak kręcę się na niej Chcę poczuć że żyje, nim piotr wezwie na bramę, nim zniknę na amen. Szat po zostanie, złote po lat mój akompaniament. Ha, chcę się odnaleźć, z kawałku złożyć całość. Ograniczę, a później wyrzeźbić ciało. I żeby chciało nam się tak, jak nie chcę, łapcie marzenia, wystarczy wyciągnąć ręce. Wszystko, czego potrzebuję, trzyma w rękach. Moje życie to nie zapisana księga. Zwycięstwa. Wiem, że żyje, bo w życiu piękne są tylko chwile Wszystko, czego potrzebuję w trzyma w rękach Moje życie to nie zapisana wsięga Kiara chwaleczą zwycięstwa, wiem, że żyje, po w życiu pięknym są tylko chwile To prawitanek, to nie brach tanek tamch, to nie braki tanek Wszystko czego potrzebuję, trzyma w rękach, Moje życie to mi zapisana księgach Wiara chwalę do zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile Wszystko czego potrzebuję, trzymam w rękach, moje życie to mi zapisana księga Wiara kwalając do zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile